Baśnie i bajki świata. Dlaczego zebra ma czarne pręgi na skórze? Baśń afrykańska. Działo się to w tym czasie, kiedy na tronie królestwa zwierzęcego zasiadał wielki i mądry władca lew Samba Mocny. Zwierzęta chodziły beztrosko po świecie i żyły spokojnie pod mądrymi, sprawiedliwymi, chociaż silnymi rządami jego królewskiej mości. Beztrosko powiadacie? Ej nie, bo przecież i wtedy, tak jak teraz, każdy miał swoje zmartwienia i kłopoty, tylko że były one natury nieco odmiennej niż te, jakie nas teraz trapią. Na pięknych, bezkresnych stepach afrykańskich, pokrytych soczystą trawą, pasła się wesoło zebra. Chwaliła się przed innymi zwierzętami tym, że była podobna do konia, który w one czasy pełnił zaszczytną rolę gońca królewskiego, a nawet należał do Wielkiej Rady, wspierającej mądre rządy leciwego już Samby Mocnego niejedną wcale rozumną radą. Zawsze to przyjemnie mieć kuzyna na królewskim dworze i do tego członka Wielkiej Rady, mówiła zebra i z dumą spoglądała na inne zwierzęta, błyskając im przed oczyma nieskazitelną bielą swej pięknej, dobrze na tłustym ciele naciągniętej skóry. Bo trzeba wam wiedzieć, że w tym czasie zebra nie posiadała jeszcze czarnych pręgów na skórze, a nawet nie myślała, że kiedykolwiek posiadać je będzie. Na tych samych stepach pasł się jednak i osioł. Był to wielce spokojny kłapouch, zamyślony zawsze, potulny. Nie odznaczał się jednak zbytnio bystrością wrodzoną innym zwierzętom. Szczególnie natomiast lubił popisywać się swym śpiewem. A śpiewał tak, że po prostu uszy puchły. Śpiew jego był podobny nieco do zgrzytu niesmarowanych osi drewnianych, do klekotu rozbitego garnka i wrzasku prosięcia, które najadłszy się zbyt wiele kłączy manioku, dostało kolek. Nikt nie mógł zrozumieć, dlaczego osioł z takim uporem zawsze przed świtem, w południe i po zachodzie słońca swym przeraźliwym i fałszywym rykiem płoszy spokojny sen czy odpoczynek innych zwierząt. Dopiero wielki uczony, główny doradca nadworny króla jegomości Samby Mocnego, szympans Bajbun Mądry, sprawę tę wyjaśnił. Po prostu, wskazując na kłapoucha, uderzył się znacząco palcem w czoło i natychmiast wszystkie zwierzęta zrozumiały trapiącą je zagadkę. Kłapouch nie wszystkie klepki miał w porządku. Jakże to teraz było jasne. Odnoszono się więc do osiołka z wyrozumiałą łagodnością, ale w rozmowach między sobą nazywano go Kilikolo, co oznacza to samo co głupek.
Kilikolo niewiele sobie z tego robił, a nawet po części chełpił się tym przezwiskiem, co znowu do rozpaczy doprowadzało zebrę. Bo przecież zebra miała także długie uszy i długi łysy ogon zakończony kitą twardych włosów i taki sam kolor skóry jak osioł. Bywały nawet wypadki, że dumną zebrę brano za osła Kilikolo, co oczywiście nie mogło się jej spodobać. Chodziła przeto okrutnie zmartwiona i przemyśliwała tylko nad tym, jakby to zrobić, by hańbiące ją podobieństwo zanikło. Aż pewnego dnia, kiedy pogrążona w smutku leżała nad brzegiem maleńkiej sadzawki i przyglądała się odbiciu swemu w czystych jak kryształ nurtach, zaświtała jej w głowie pewna myśl. Poderwała się co prędzej na nogi i nie zważając na straszliwą spiekotę, pocwałowała w kierunku majaczącej z dala sinej linii olbrzymich puszcz. Cwałowała długo, bardzo długo, wreszcie przed samym zachodem słońca dotarła na skraj boru, gdzie nieco na uboczu rosło olbrzymie drzewo zwane baobabem. Zebra długo i bacznie spoglądała na ogromną koronę drzewa, pokrytą gęstą zasłoną liści. Wreszcie westchnęła głęboko, jakby nabierając odwagi, podeszła do drzewa i nieśmiało zapukała kopytkiem w pień. Kto tam? Odezwał się poważny basowy głos z wnętrza namiotu liści. To ja, szepnęła zebra. Czegoż ty chcesz, Kilikolo? Zapytał znów głos z drzewa. Ach nie, to nie Kilikolo, to ja, zebra. No patrzcie, zwierzęta, patrzcie. Jak to łatwo się pomylić. Ależ ty przecież zupełnie do Kilikolo jesteś podobna. Wszyscy mi to mówią, rzekła zebra płaczliwie. I to nieszczęście mojego życia. Przyszłam tu do ciebie, wielki, czcigodny doradco królewskiego dworu, Bajbunie mądry, po radę. Wszystkie zwierzęta podziwiają twój wielki rozum, o Bajbunie mądry, a już najwięcej mój zacny kuzyn koń, który ma to niezwykłe szczęście zasiadania wraz z tobą w wielkiej radzie. Poradź więc, poradź, co robić, by nie brano mnie ciągle za tego wstrętnego Kilikolo, bo życie mi już zbrzydło, schnę ze zmartwienia, a z oczu leją mi się potoki łez. Tak, tak, to rzeczywiście bardzo nieprzyjemnie, ozwał się znowu basowy głos z gęstwiny liści. Dobrze zrobiłaś, zebro, ufając w moją mądrość. Na pewno w nieprzebranych skarbach mojego rozumu znajdę jakąś radę na twoje troski.
Nie darmo przecież nazywają mnie bajbunem mądrym, nadwornym doradcą, miłościwie nam panującego Samby Mocnego. Przyjdź jutro o świtaniu, bo teraz już słońce zachodzi, a chłód wieczorny nie bardzo sprzyja myśleniu. Pobiegła uradowana zebra na łąkę i będąc dobrej myśli, chrupała chciwie soczystą trawkę, której już dawno w zmartwieniu swym jeść nie mogła. Następnego dnia, dokładnie o świcie, zapukała do mieszkania bajbuna. A, to ty. Dobrze, dobrze. Zaraz pójdziemy. Odezwał się trochę zaspany, ale łaskawy głos doradcy i już po chwili z gęstwiny liści wysunął się szympans i mimo podeszłego wieku i wysokiego swego stanowiska zręcznie zeskoczył na ziemię. Ciesz się, zebro, ciesz. Znalazłem sposób, aby cię nieco odmienić. Już nikt cię nie weźmie za kilikolo, ale pamiętaj, musisz dokładnie wypełnić to wszystko, co ci powiem. Och, bajbunie, dobrodzieju mój łaskawco, wszystko zrobię, co tylko każesz i do śmierci będę chwalić twoją mądrość. Płacząc łzami wdzięczności zapewniała zebra. Pójdziemy teraz do kąpieliska, tego wstrętnego obżarciucha hipopotama. Tam w miękkiej glinie leczą swoją podagrę, co mu kości łamie. Teraz jednak nie będzie on nam przeszkadzał, bo zwykle o tej porze idzie na śniadanie na soczyste pędy bambusowe. Z leczniczej gliny tego kąpieliska nałożę ci na skórę pasy. Potem staniesz sobie na słońcu i będziesz się opalać. Pasy chronione gliną pozostaną białe, a wolne miejsca na skórze opalą się na pięknie brązowy kolor. Powiedz tylko, czy to nie genialna myśl? Zebra z wielkiej radości aż podskoczyła do góry i zawołała z podziwem. O, bajbunie czcigodny, jakaż wielka mądrość mieszka w twojej głowie. Ale pamiętaj, trzy dni musisz stać bez ruchu, na jednym miejscu, bo inaczej glina odpadnie i cały mój wysiłek pójdzie na marne. O, nie lękaj się, bajbunie, wszystko zrobię, co zechcesz, bo przecież czego nie zrobi biedna zebra, by tylko nie brano jej za kilikolo. Poszli do glinianki służącej hipopotamowi za kąpielisko i tu nałożył bajbun na skórę zebry pasy z mokrej gliny, pozostawiając takież same pasy niezasłonięte. Nie nakrył jej też gliną i pyska, bo przecież wiedział, że nie mogłaby oddychać. Skończywszy robotę, otarł pot z czoła i rzekł.
No, teraz pamiętaj. Trzy dni stój tutaj bez ruchu. Słońce musi cię dobrze opalić na brąz i wtedy naprawdę będziesz piękna. Wszystkie zwierzęta będą się tobą zachwycać i nikt już więcej nie powie do ciebie kilikolo. Ależ tak, tak, wypełnię z radością twoje rady, bajbunie, i nie ruszę się z miejsca, choćbym nie wiem, co się działo. Pierwszy dzień stała zebra spokojnie i chociaż gorące słońce afrykańskie paliło bez miłosierdzia, nie drgnęła nawet. Pić jej się chciało ogromnie, kusiła też zielona, soczysta trawka, ale zebra, pamiętając o mądrych radach bajbuna, stała niczym posąg wykuty z kamienia. W nocy zrobiło się chłodnawo i już zebra chciała pójść odpocząć, skubnąć nieco trawki. Ale drzemiący obok bajbun ocknął się ze snu i zawołał: Stój! Nie ruszaj się! Czy chcesz wszystko zepsuć? Zniszczyć moje arcydzieło? Zebra przyznała słuszność bajbunowi. Ten zaś nazbierał pełne naręcza pachnącej trawy, wymościł nią dobrze ziemię i na tym legowisku, tuż przed nosem zebry, ułożył się ponownie do snu. Przyjemna woń tej trawy biła w nozdrza zebry i potęgowała głód. Mimo to zwierzę stało spokojnie, pocieszając się, że przecież ta męka opłaci się stokrotnie. Następny dzień nie tylko nie przyniósł ulgi, ale wprost przeciwnie. Spotęgował cierpienia biednej zebry. Słońce wysuszyło glinę i tak kurcząc się poczęła ściskać boki zebry, aż trzeszczały kości. Prócz tego głód coraz więcej ją trapił, a już pragnienie stawało się wprost nieznośne. Na domiar złego bajbun naznosił sobie wonnych, wodnistych owoców papai i zjadał je na oczach zebry z taką łapczywością, że przyjemnie pachnący sok owoców ściekał mu stróżkami na brodę i lśniące czarne futro. Ale nie dość na tym. Szympans co chwilę podnosił mięsiste owoce nieomal do pyska zebry i mówił: Nie ruszaj się! Słońce opala cię wspaniale. Jeszcze trochę cierpliwości, a nie będzie piękniejszego nad ciebie stworzenia. Nie marszcz pyska, bo glina spadnie. Jakże będziesz wyglądać? Mimo straszliwych męczarni stała zebra cały dzień i całą noc, pocieszając się, że jeszcze pozostaje tylko jedna doba.
Ale trzeci dzień był już torturą. Zeschnięta glina tak się skurczyła i skrępowała zwierzę, że chociażby nawet chciało, ruszyć się nie mogło. A przy tym głód i pragnienie pozbawiło je zupełnie sił. Zebra byłaby na pewno upadła ze zmęczenia na ziemię. Cóż, kiedy stwardniała na kamień glina, skrępowała ją niby pancerzem i nawet kolan ugiąć nie pozwoliła. Smętnym, zamglonym wzrokiem szukała bajbuna, chcąc go prosić, by się zlitował. I zdjął z niej te straszliwe więzy. Szympans jednak, zebrawszy swe melony, poszedł w stronę dalekiej sawanny, mówiąc przed odejściem. Musisz poczekać na mnie. Wezwano mnie bowiem w sprawie śpiesznej i bardzo ważnej na dwór króla jegomości. Wrócę może za tydzień albo za dwa. Stała zebra trzeci dzień i trzecią noc. Ale kiedy na nowo zaświeciło słońce, kiedy rozpalona jej promieniami glina na nowo poczęła parzyć skórę, zebra, czując swój bliski koniec, zaczęła płakać. O ja nieszczęśliwa, pomóżcie zwierzęta, zlitujcie się. Wolę już być podobna do Kilikolo, tylko zdejmijcie ze mnie tę glinę. Parzy mnie, parzy, umieram. Zmęczona i zbiedzona skarżyła się jednak tak słabym głosem, że żadne zwierzę lamentów jej nie słyszało i żadne z pomocą nie pośpieszyło. Zdarzyło się jednak, że niedaleko przechodził struś. Struś, jak wiecie, jest ptakiem bardzo ciekawym. To też widząc nieruchomo stojące zwierzę, oblepione gliną, podszedł bliżej, by zobaczyć, co to za dziwny stwór. Mdlejąca z wyczerpania zebra zobaczyła zbliżającego się ptaka i znowu w płacz. Strusiu, kochany, zlituj się, uwolnij mnie z tych więzów. To ja, zebra, twoja dobra znajoma. Struś, który dopiero po głosie poznał zebrę, ulitował się nad nią i począł swym silnym dziobem po kawałku odłupywać skamieniałą glinę, ale dopiero po długich, długich godzinach pracy, utrudziwszy się setnie i napociwszy, zdjął ten śmiertelny pancerz. Rada Bajbuna okazała się jednak dobra. W miejscach, gdzie zebra pokryta była gliną, skóra jej pozostała biała. Miejsca odsłonięte słońce opaliło na piękną czarną barwę. Od tej chwili nikt już zebry nie weźmie za osła. Od tej też pory zebra jest wielką przyjaciółką strusia i nawet teraz możecie objawy tej przyjaźni zobaczyć. Zawsze bowiem stada zebr i strusi przebywają razem na wielkich stepach afrykańskich. A bajbun? Zapytacie.
Bajbun zjawił się, jak przyrzekł, za dwa tygodnie. Wypoczęta już i odpasiona zebra, pyszniąca się swą wspaniałą suknią, ujrzawszy szympansa, bardzo się ucieszyła i pięknie mu za radę i trud podziękowała. Chciała objąć wielkiego uczonego i pogłaskać go kopytkami. Bajbun jednak, bojąc się zmiażdżenia, wziął nogi za pas i nie zważając na swój podeszły wiek, ani na wysokie stanowisko na dworze króla jegomości Samby Mocnego, uciekł co sił w cieniste lasy. Niestety zebra jednym kopytkiem nastąpiła mu na ogon i jak nożem odcięła. Na pamiątkę tego zdarzenia żaden już szympans nie ma ogona i wszystkie żyją z daleka od zebr, w mrocznych puszczach afrykańskich. Koniec.